Witam wszystkich bardzo serdecznie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Gdańsku. Kolejny fragment z Ewangelii Mateusza z 7 rozdziału, i tam werset 19, mówi nam o czymś niezmiernie ważnym, ale nie chciałbym, żebyśmy te słowa odebrali jako jakiś taki straszak. Tak? Zresztą sami zobaczycie dlaczego. Chciałbym się do tego odnieść troszkę później po przeczytaniu tego fragmentu. Niemniej jednak zawiera on w sobie naprawdę bardzo ważne przesłanie. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, wycina się i rzuca w ogień. Więc wydawaj dobry owoc, bo jak nie, to spłoniesz. Czy w taki sposób można odczytać te słowa? Jeżeli powierzchownie się do nich podejdzie, tak, jak najbardziej. Więc Pan Bóg straszy ogniem piekielnym, jeżeli nie zechcesz być Mu posłuszny. Masz po prostu przechlapane, więc dla twojego dobra lepiej, żebyś wydawał dobry owoc. Ale czy Pan Bóg faktycznie to miał na myśli? Czy taki właśnie Bóg jest? Nie jest to pogański, diabelski sposób przedstawienia Boga. Pan Jezus doprecyzowuje, co to oznacza. W Ewangelii Jana w 15 rozdziale i tam czytamy wersety od 4 do 6. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl sama z siebie nie może wydawać owocu, jeżeli nie trwa w krzewie winnym, tak i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Kto nie trwa we mnie, ten zostaje wyrzucony precz, jak zeschnięta latorośl. Takie zbierają i wrzucają w ogień, gdzie spłoną. Więc Pan Jezus mówi tutaj wyraźnie, musisz we mnie trwać, musisz mieć związek ze mną. Tak jak latorośl nie jest w stanie żyć w oderwaniu od krzewu, bo po prostu uschnie. A takie latorośle zbiera się potem na spalenie. Tak samo chrześcijanin, w ogóle człowiek, ale zwłaszcza chrześcijanin, nie jest w stanie funkcjonować w oderwaniu od Chrystusa. Musi mieć relację z Nim. Inaczej jego charakter nie będzie się przekształcał na podobieństwo Boże, ale zacznie na nowo odnawiać się w nim ta natura cielesna, diabelska, demoniczna, która jest skora bardziej wybierać to, co grzeszne, niż to, co jest Boże.
W jednej z pobudek też mówiliśmy o tym, czym się różni cielesność od duchowości, prawda? Człowiek cielesny nie jest w stanie podporządkować się prawu Bożemu, bo nie może, dlatego że ma w nienawiści te prawa. Więc natychmiast, gdy jesteś odłączony od Chrystusa, natychmiast twój charakter zaczyna się cofać, ulegać wypaczeniu. Natychmiast. Więc jeżeli chcemy stale wzrastać, chcemy przynosić owoc, chcemy, żeby ten charakter coraz bardziej był przekształcany na obraz i podobieństwo Jezusa Chrystusa, musimy w nim trwać, czyli mieć zażyłą, głęboką, codzienną, nieprzerwaną relację z nim. Ale jeżeli ktoś nie utrzymuje tej relacji, usycha. Człowiek bezbożny, człowiek, który żyje z dala od Boga, który nie jest zasilany tą życiodajną, nie życiową, tylko życiodajną mocą, która pochodzi z góry, która pochodzi z krzyża Golgoty, od Ducha Świętego również, nie jest w stanie przynosić właściwych owoców, będzie przynosił cielesne owoce, a owocami ciała co jest? List do Galacjan mówi, 5 rozdział i czytamy tam werset 22. Pozwólcie, że otworzę tak na szybko. I tam czytamy tak. Jawne zaś są uczynki ciała, mianowicie wszeteczeństwo, nieczystość, rozpusta, bałwochwalstwo, czary, wrogość, spór, zazdrość, gniew, knowania, waśnie, odszczepieństwo, zabójstwa, pijaństwo, obżarstwo i tym podobne. O tym zapowiadam wam, jak i już przedtem wam zapowiedziałem, że ci, którzy te rzeczy czynią, Królestwa Bożego nie odziedziczą. To są wersety 20-21. Więc co się dzieje z takim człowiekiem? Powraca do starego życia. Zaczyna być coraz bardziej poddany diabłu, swoim instynktom, swoim namiętnościom. A jeżeli ktoś przylgnie do grzechu, to co się z nim stanie? Uschnie. A taki nadaje się tylko i wyłącznie do tego, żeby go spalić. Dlatego Jezus mówi, jeżeli ktoś nie wydaje owocu, zostanie wycięty i wrzucony w ogień. Jednak, co jest ciekawe, Pan Jezus, tak jakby odwołując się do tej wypowiedzi, powiedział kiedyś taką przypowieść, użył takiej ilustracji o winogrodniku i o gospodarzu.
które symbolizują sprawiedliwość Bożą i miłosierdzie Boże. Bo czasami ludzie mówią, że gospodarz to jest Bóg, a winogrodnik to jest Pan Jezus. Nie. To są dwa aspekty boskiego charakteru tutaj ukazane. Jego sprawiedliwość i jego miłosierdzie. Gospodarz mówi, to drzewo już stoi w moim ogrodzie tyle czasu, ono nie przynosi żadnego owocu, tylko ziemię mi tu wyjaławia. Więc wytnij je i spal je. A wtedy winogrodnik mówi, nie panie, pozwól, że jeszcze przez ten rok będę je nawozić, okopię je, będę je podlewał, otoczę je szczególną troską, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. A jeżeli w przyszłości nie wyda owocu, wytniesz je. Więc to też nie jest tak, że o, nie przynosisz mi owocu, więc goń się, dobra, wycinam cię, będziesz się smażyć w ogniu piekielnym. Nie ma czegoś takiego. Bóg jest Bogiem miłości, Bóg walczy do samego końca. I nawet jeżeli wydaje się, że ta osoba już się do niczego nie nadaje, z nią się nic nie da zrobić. I Boża sprawiedliwość wymaga tego, żeby zapłatą za grzech była śmierć, żeby po prostu taką osobę odciąć i koniec. To jednak Boże miłosierdzie zawsze góruje nad sądem, mówi Pismo Święte. I Bóg mówi, ale nie, ale może jednak jeszcze spróbuję. Może jeszcze więcej troski, jeszcze więcej miłości, jeszcze bardziej ze wzmożoną mocą ducha będę działać na tą osobę i może akurat się nawróci, może nadejdzie jakiś taki moment, w którym ona się upamięta. Ale gdy ten owoc nie przychodzi, a wprost przeciwnie, zaczynają dojrzewać coraz bardziej złe owoce, to Biblia mówi, że Bóg się nie da z siebie naśmiewać. Bóg nie pozwoli na to, żeby człowiek w nieskończoność doskonalił się w tym, co złe. Jeżeli przylgnął do grzechu, a Biblia mówi, że ci, którzy zginą, to są ci, którzy znaleźli upodobanie w nieprawości, więc przylgnęli do grzechu i im sprawiało radość, rozkosz wręcz to, że mogli grzeszyć. Pan Bóg nie może takim ludziom przebaczyć. Nie dlatego, że nie jest w stanie, ale dlatego, że oni nie są w stanie o to poprosić. Uważają, że w ogóle nie jest im to potrzebne. I takie osoby zginą. Drzewo, które nie przynosi owocu, mimo starań ogrodnika, zostanie wycięte i spalone. I jest to uczciwe.
Więc zastanów się dzisiaj, jakim drzewem jesteś i jakie owoce przynosisz. Czy więcej jest dobrych czy złych owoców. I nie chodzi tutaj o to, żebyśmy popadli w uczynkowość. Dlatego, że tak jak powiedzieliśmy sobie, jeżeli trwamy w Chrystusie, wtedy przynosimy wiele owoców, więc nie jest to nasza zasługa. Jest to zasługa krzewu, nie winorośli, że ona owocuje. Ale naszym zadaniem jest wybierać to, co dobre, jest trwać w Chrystusie, jest cały czas odnawiać umysł, tak jak mówiliśmy w innej pobudce. Decydować o tym, czym się karmimy, jakich odżywczych soków dostarczamy. A jeżeli tego nie robimy, natychmiast stajemy po stronie przeciwnika. Więc jakim drzewem jesteś? Jaki owoc przynosisz? Czego jest więcej w twoim życiu? Odpowiedzi na te pytania pokażą ci, kto jest twoim Panem. Jednak dobra wiadomość jest taka, że Pana zawsze można zmienić. I jest to jednocześnie zła wiadomość, w zależności od tego, czy dokonamy dobrego czy złego wyboru. Więc wybierz życie, wybierz Chrystusa. To jest najlepsze, co możesz zrobić. Wtedy przyniesiesz wiele owoców. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, chcę Ci bardzo podziękować za to, że dzisiaj mogliśmy przestudiować ten temat i wyciągnąć ważne wnioski dla naszego osobistego życia. Jest to naprawdę czymś niezwykle ważnym, żebyśmy przynosili dobry owoc. Dlatego prosimy Ciebie, Ojcze, z całego serca, abyś okopał nas, abyś otoczył nas szczególną troską, szczególną miłością i był cierpliwy i wyrozumiały względem nas, może nawet bardziej niż do tej pory, abyśmy mogli, Panie, pod wpływem tego zacząć przynosić plon 30-krotny, 60-krotny, 100-krotny, zacząć owocować na Twoją chwałę. I bardzo prosimy Cię, Boże, o to, abyś tak długo, jak długo jest to tylko możliwe, nie rezygnował z nas. Dlatego, że pragniemy, wierzę w to gorąco, być z Tobą, żyć z Tobą. I jest to najlepsze, co może nas w życiu spotkać. Jednak musimy się tego nauczyć już tutaj na tej ziemi. Dlatego bardzo prosimy Ciebie, Boże, abyś cały czas przez Twoich aniołów, przez Twojego Ducha Świętego znajdował dostęp do nas, walczył o nas i zwyciężał. Modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo za kolejny dzień, za kolejną pobudkę, za czas, który poświęciliście.
I liczę na to, że pod tym filmem znajdą się jakieś lajki, komentarze, pytania. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału i do regularnego odwiedzania go w celu zapoznawania się z materiałami, które zamieszczamy na nim. Na dzień dzisiejszy żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.